Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w naszym studiu festiwalowym dziewiątego Międzynarodowego Festiwalu Muzycznego Muzyka u Józefa Ignacego Schnabla. Jesteśmy po koncercie czwartkowym, po recitalu Valentina Ghity oraz Katarzyny Neugebauer. Jak wrażenia po tym koncercie?
O, wspaniały koncert. Myślę, że, że, że Państwo podzielają moją, nie tylko moją opinię. Doskonały oboista, którego udało nam się z panią dyrektor pozyskać na tegoroczną edycję dziewiątą. Młody, aczkolwiek już bardzo uznany w, między innymi właśnie w swoim rodzinnym kraju, w Rumunii, artysta Valentin Ghita, który na co dzień jest pierwszym oboistą w orkiestrze bukaresztańskiej. I zgodził się do nas przyjechać i zgodził się no, pokazać nam bardzo różne oblicze tego instrumentu dętego, drewnianego oboju, ponieważ mogliśmy podziwiać i artystę, i instrument usłyszeć w przeróżnym repertuarze. Wykonał dla nas Valentin Ghita dzieła zarówno dawniejsze, dzieła epoki baroku, a później przeprowadził nas przez kolejne stulecia, tak żeby zakończyć jak najbardziej współczesną kompozycją i to kompozycją właśnie rumuńską. Więc z jednej strony Valentin pokazał nam obój przez epoki, a z drugiej strony pokazał nam też, jak różnorodnie ten instrument może brzmieć, bo no, jeżeli słyszymy obój chociażby w kompozycji Karla Filipa Emanuela Bacha, a później po chwili w kompozycji Witolda Lutosławskiego, no to, to wszyscy e, słuchacze, wszyscy melomani e, tę różnicę w barwie, w możliwościach instrumentu, w tym jak e, ci kompozytorzy różnie tym instrumentem operują na różne sposoby, to, to, to wszyscy doskonale, myślę, słyszeli i mogli właśnie zapoznać się z tym, że to jest instrument bar- bardzo barwny, że, że nie jest monotonny, nie jest nudny, tylko że właśnie nadaje się tak naprawdę do każdej muzyki.
Mhm. No rzeczywiście zdarza się tak, że instrumental, ci instrumentaliści, którzy grają na instrumentach dętych, dosyć często czują się pokrzywdzeni w tej muzyce koncertowej, solistycznej, bo nie są to skrzypce, nie jest to fortepian, ewentualnie wiolonczela, instrumenty, które rzeczywiście w salach filharmonicznych czy w salach koncertowych goszczą stosunkowo często. Na te instrumenty napisano stosunkowo dużo literatury solistycznej, jeśli chodzi właśnie o instrumenty dęte. Nie przedstawia się to aż tak bogato, natomiast widać, że ten stan Rzeczy można zmienić bardzo łatwo właśnie poprzez prezentowanie tego rodzaju instrumentów na takich festiwalach jak, jak nasz Nowogrodziecki Festiwal. Chciałbym teraz zapytać o dzisiejszy koncert, o, o Jassitę, tak? Czyli muzykę tatarską.
Mhm. Tak, takie już mamy, taką mamy taką tradycję, tak, że zawsze staramy się zaprezentować publiczności nowogrodzieckiej czy jakiś etniczny instrument, czy właśnie artystę z gdzieś z dalekich stron, czy kompozycję twórcy, może jakiegoś bardziej egzotycznego. I tym razem to jest, myślę, że się pani dyrektor ze mną zgodzi, już takie naprawdę połączenie wszystkich tych elementów, bo nie dość, że będziemy mieli właśnie muzykę, no dla nas troszeczkę odleglejszą, tatarską, <clears throat> to artyści będą grali, wykonywali ją oczywiście też na instrumentach, które do tego są przeznaczone, więc wydaje mi się, że będzie to bardzo ciekawe połączenie, a z tego co wiem, to też swoim strojem również jakby podkreślą tę etniczność muzyki, którą zagrają, więc wydaje mi się, że będzie to bardzo ciekawe doświadczenie.
A więc będą na nas działać nie tylko dźwiękiem, ale również i obrazem, jeśli tak można powiedzieć, tak? No to wspaniała, rzeczywiście wspaniale się zapowiada ten, ten nasz dzisiejszy koncert. Chciałbym jeszcze zapytać o konferencję naukową. No, udało nam się rzeczywiście powołać ją do życia. Mamy dwieście pięćdziesiątą rocznicę urodzin Józefa Ignaca Schnabla. Jest to nie byle jaka okazja do tego, żeby, żeby jednak to przedsięwzięcie naukowe podjąć. Czy możesz powiedzieć coś na temat głównych, jako kierownik naukowy konferencji, czy możesz powiedzieć coś na temat głównych założeń tego wydarzenia?
Konferencja będzie dwudniowa. Udało nam się pozyskać siedmiu referentów. To są badacze i z Polski, i z Czech. Zaproszenie przyjęli, no myślę, rzeczywiście wybitni naukowcy, którzy zajmują się i twórczością, i, i sylwetką nie tylko Schnabla, ale w ogóle muzyki z tamtych, i muzyką z tamtych, z tamtych czasów. Aczkolwiek staramy się jednak nacisk położyć na naszego patrona, więc tych referatów dotyczących życia, dotyczących działalności, dotyczących kompozycji Schnabla będzie oczywiście sporo. I tak rozpoczynamy w sobotę o godzinie piętnastej trzydzieści, o ile mnie pamięć nie myli. I po otwarciu konferencji przez pana burmistrza swój referat wygłosi profesor Stanisław Pechaczek, profesor, który przedstawi nam sylwetkę kompozytora działającego nieco wcześniej od Schnabla. Będzie to Jan Dismas Zelenka. Myślę, że jako muzykolog to też tutaj możesz się wypowiedzieć Nawet myślę bardziej może niż ja ten temat i, i te zagadnienia znasz. Zelenka także jakby te kontakty z Polską miał dosyć istotne.
Miał dosyć, miał dosyć spore, ponieważ był nadwornym kapelmistrzem na, na dworze elektora saskiego Augusta drugiego Mocnego, który nam jest znany jako król Polski.
Mhm.
Więc, więc te, te kontakty były ewidentne i bardzo duże, no, chociażby na tym poziomie, że monarcha podróżował między Dreznem a Warszawą, a wraz z nim podróżował jego dwór.
Mhm.
I stąd też te kontakty były, były bardzo szerokie i bardzo częste. No a takie kwestie przenoszą się również na, na elementy repertuarowe, bo przecież będąc na pewnym, na, na danym terenie, to się nasiąka tą muzyką, słyszy się tę muzykę ludową, te rozwiązania, te instrumenty i potem chce się to y, naśladownictwo wprowadzić do swojego języka muzycznego.
Tak.
I rzeczywiście wychodzą z tego całkiem, całkiem ciekawe i oryginalne połączenia.
Tak, i o tym właśnie myślę, że profesor Pechaczek nam powie, a więc jakby pokaże nam te powiązania między twórcami, między możnowładcami. Myślę, że będzie to, to dla nas też ciekawy zbiór informacji. Zaprezentuję swoje badania także doktor Władimir Manias. To jest, proszę Państwa, również Czech, który jest związany korzeniami swoimi z Górnym Śląskiem i on będzie właśnie o Śląsku mówił, będzie mówił o muzyce na terenie Śląska około tysiąc osiemsetnego roku. I w sobotę jeszcze na naszej konferencji wystąpi doktor Agnieszka Drożdżewska, to jest adiunkt z Wrocławskiego Uniwersytetu, która już jakby zagłębi się w tę sznablowską problema-, w tę problematykę, w te, w te, w te zagadnienia dotyczące samego naszego patrona, ponieważ będzie mówiła o tym, jak Schnabel był obecny właśnie na Uniwersytecie Wrocławskim, był pedagogiem tego uniwersytetu i te informacje zostaną nam przekazane. Oczywiście referenci zadbali także o wszystkie szczegóły jeszcze takie pozamerytoryczne, a więc wzbogacą swoje wystąpienia o prezentacje, pojawią się też nagrania muzyczne, więc myślę, że będzie to też ciekawa, ciekawe będzie doświadczenie dla tych, którzy zechcą na konferencję przyjść i nie będą słuchać tylko suchych wystąpień, ale także będzie i na co popatrzeć, i czego posłuchać, więc myślę, że, że, że warto przyjść.
No oczywiście jesteśmy, żyjemy w takich chyba dosyć ciekawych czasach, kiedy nauka się coraz bardziej uelastycznia i zdajemy sobie sprawę, my naukowcy uniwersyteccy, że nie możemy się zamykać gdzieś tam w, w, w swoich, w zaciszach swoich katedr, swoich zakładów, tylko też e, przedstawiać wyniki swoich badań jak najbardziej w barwny i ciekawy sposób, tak żeby trafiać do jak najszerszych, e, gro, e, najszerszego grona odbiorców. Cóż, mili Państwo, nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić do udziału w piątkowym koncercie, czyli
Tak, więc zapraszamy bardzo serdecznie. Tatarska pieśń o wiośnie, Jasite, um, wspaniali wykonawcy, um, wspaniałe, nietypowe, nieznane instrumenty, e, utwory o różnych ciekawych, tajemniczych na razie dla nas tytułach, jak na przykład Krejzolka. Zapraszamy serdecznie.
zapraszamy.